Historia ma już kilkanaście lat. W dwa tysiące czwartym roku w grudniu powołane zostało Śląskie Forum Oświaty Samorządowej przy Państwa Ośrodku. Początkowo zrzeszało kilkanaście czy kilkadziesiąt samorządów, natomiast obecnie po tych, no, już będzie trzynastu latach, oczywiście one nie są pechowe, przeciwnie, stale się rozrastamy, jest nas blisko siedemdziesiąt samorządów, głównie e, części północnej i południowo-zachodniej województwa śląskiego.
Skład forum zmieniał się, bo tam byli ludzie z całego województwa, z różnych miejscowości. Nie było żelaznych reguł. Mogła należeć mała gmina i duże miasto. I tak też jest do dzisiaj. Przynależność nie jest obowiązkowa, nie jest przymusowa, jest dobrą wolą forowicza.
Fora służą przede wszystkim temu, temu, aby grupy zawodowe mogły się spotykać i rozmawiać o swoich problemach. Z jednej strony oczywiście każde spotkanie forum to jest jakiś tam element szkoleniowy, ale to, co zawsze podkreślają wszyscy członkowie forów, to fakt, że mogą się spotkać, porozmawiać o swoich problemach, mogą poprzez koordynatora pytać innych członków o rozwiązanie jakichś spraw, mogą się wymieniać jakimiś wzorami dokumentów, które tworzą w urzędach i jakby ten element funkcjonowania forów, ta wzajemna wymiana doświadczeń, myślę, że jest najistotniejszą kwestią, która spaja członków każdego forum.
Forum ma za zadanie, żebyśmy się tymi y, doświadczeniami i tymi negatywnymi i pozytywnymi podzielili, byśmy mogli dobre praktyki zastosować na swoim terenie, a z pomocą y, i doradą innych zastosować takie rozwiązanie, które pozwolą rozwiązać problemy, które są.
Warto być członkiem takiego forum, ponieważ ma ono w sobie sporą zdolność do samouczenia się, ale i także do określenia celów, wskazań, z którymi na pewno będziemy musieli my jako sekretarze się spotykać, borykać.
Forum kapitalnie spełnia swoje zadanie. Fundacja jest szalenie gościnna, ma bardzo dobre możliwości lokalowe, organizacyjne, żeby nas gromadzić. Bierze na siebie olbrzymi ciężar organizacyjny.
Wydaje mi się, że mm, nawet w dobie, że tak powiem, wymiany, wymiany informacji poprzez internet i, i nie wiem, na, przez Facebooka, przez różne portale społecznościowe, to dalej bezpośredni kontakt ludzi, którzy, których łączy jakaś pasja zawodowa czy jakieś zainteresowanie zawodowe, jest ważna i stąd liczę na to, przynajmniej mam nadzieję, że fora i te istniejące przy ośrodku czy przy fundacji będą funkcjonowały, że to, to nie jakby te różne mm, współczesne środki komunikacji czy przekazu nie, nie zabiją tego bezpośredniego kontaktu członków poszczególnych forów.